Cześć, witaj! Dzisiaj opowiem Ci, jak być ciągle zmotywowanym. Cześć, ja nazywam się Magdalena Adigwe i jestem inwestorem w nieruchomości na rynku Wielkiej Brytanii. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak być ciągle zmotywowanym. Czy mi zdarza się, e, zdarzają się dni, kiedy nie chce mi się wstać z łóżka? Tak. Czy mi zdarzają się dni, kiedy sobie myślę, po co to wszystko mi było? Oczywiście, że tak. Ale jak być e, zmotywowanym? Szczególnie w czasach, kiedy na zewnątrz, w telewizji jest tyle negatywnych informacji, tyle negatywnych newsów, e, tyle niepewności, tyle strachu na ulicach, e, tego, jak będziemy żyć dalej, co będzie dalej, jak zachować taki spokój wewnętrzny i taką pewność siebie, tego, że wiemy, w jakim kierunku idziemy i że warto dalej iść w tym kierunku, który sobie obraliśmy. Ja mam dla Ciebie takie trzy porady, trzy rzeczy, które ja praktykuję, żeby być ciągle zmotywowaną, żeby mi się ciągle chciało, nawet jak mi się nie chce. Pierwszą rzeczą to na pewno pisanie swoich celi. Wiem, że to jest temat, który jest bardzo rozlegle dyskutowany, wiele osób o tym mówi, ciągle te cele i cele i cele, ale myślę, że jest to bardzo ważne, żeby ciągle wiedzieć, w jakim kierunku się idzie, żeby ciągle mieć to przed oczami. Napisz sobie trzy cele, które chcesz osiągnąć w następnych dwunastu miesiącach i patrz na nie codziennie. Patrz, wyciągaj kartkę i patrz na nie, czytaj je i myśl o tym, gdzie chcesz być, jak co chcesz osiągnąć, bo samo się to nie zrobi. Samo tylko myślenie o tym się nie zrobi. Ja pracując z wieloma osobami prywatnie, wiem, że często odkłada się różne rzeczy na później. Później, kiedy będzie lepszy czas. Później, kiedy dzieci pójdą do szkoły. Później, kiedy skończy się urlop. Później, kiedy skończy się pandemia. Później, kiedy... I tak można wymieniać. Tak naprawdę nigdy nie będziesz miał więcej czasu, nigdy nie będziesz miał więcej motywacji, nigdy nie będziesz miał e, wystarczająco dużo wiedzy. E, to, e, to ty się ciągle rozwijasz i każdy z nas ciągle się rozwija. E, I e, nie ma po co czekać na później. Później nie ma w kalendarzu, nie powinno być e, słowa później w Twoim kalendarzu. E, powinieneś wiedzieć, co chcesz osiągnąć, bo, bo nie wiedząc, co chcesz osiągnąć, tak naprawdę jak ma to do Ciebie przyjść? Nawet jeżeli e, byś jutro spotkał swój cel na ulicy, to nie będziesz wiedział, e, że to Twój cel. E, tak więc zasada numer jeden, miej swoje cele przed oczami, napisz je na kartce, porozwieszaj je po domu, w swojej sypialni, na lustrze. E, niech one będą z Tobą, e, żebyś je miał ciągle, ciągle w głowie. Drugą taką rzeczą, którą ja e, praktykuję, to e, wkładanie sobie do głowy pozytywnych rzeczy. <laughs> Ostatnio na Facebooku był taki filmik, gdzie mały chłopiec siedzi i wkłada sobie wiedzę do głowy i wkłada sobie tą wiedzę z tych książek. Fajnie by było, gdyby to tak działało, ale niestety wymaga to trochę więcej e, pracy.
Mimo tego, że jest to bardzo ważne, żebyś wkładał sobie do głowy te pozytywne rzeczy, szczególnie kiedy na zewnątrz, w telewizji, e, wśród znajomych jest tyle negatywnych e, newsów, tyle negatywnych opinii, tyle w ogóle negatywnej energii. To, żeby do, dokonać swoich celi, żeby dojść do tego, gdzie chcesz dojść, to naprawdę wymaga ogromnej dyscypliny. Ogromnej dyscypliny twojej, takiej mentalnej, nie tylko tego, że będziesz coś robił, że będziesz chodził na viewingi, że będziesz e, składał oferty, że będziesz robił e, marketing do tego, żeby znaleźć prywatnych vendorów. E, to jest dyscyplina twojego umysłu, tego, że codziennie robisz coś po to, żeby nastawić się pozytywnie, żeby, żeby nakarmić swój umysł tą pozytywną energią, żeby nawet jak ci się nie chce, to właśnie wtedy najbardziej powinieneś skupić się nie na tym, żeby coś robić, nie na tym, żeby um, tylko, e, nie wiem, przeglądać Rightmove i tak naprawdę nic z tego nie wyciągnąć, nic z tego nie zrobić dalej, tylko sobie przeglądać i patrzeć, co tam jest, bo za później, bo później e, kiedyś osiągniesz ten swój cel, żeby kupić pierwszą nieruchomość. Osiągniesz ten twój cel, żeby zrobić ten rent to rent, albo żeby e, w, uwolnić się z etatu, bo później kiedyś to zrobisz. Na razie tylko przeglądasz e, Rightmove, na razie tylko przeglądasz e, YouTube'a, na razie tylko oglądasz e, inne osoby, które to robią i nabierasz coraz więcej frustracji i coraz więcej takiego e, negatywizmu do samego siebie, do tego, dlaczego ja nie mogę tego zrobić i nie mogę tego osiągnąć, co inni e, osiągnęli. Dlatego najważniejsze jest to, żeby e, nakarmić się, wkładać sobie do głowy te pozytywne rzeczy e, o tym, że ty możesz osiągnąć to, co chcesz osiągnąć, że jesteś warty tego, żeby mieć takie życie, jakie chcesz, że jesteś cudowną istotą, która może osiągnąć i mieć wszystko, co sobie zamarzy, że jesteś warty tego, e, żeby, e, żeby żyć takim życiem, jakie chcesz. I to nie znaczy, że musisz mieć fortunę e, i miliony na koncie. To może być e, parę tysięcy funtów miesięcznie, żeby móc podróżować po całym świecie. Cokolwiek jest twoim celem, ale znowu, nie mając tego celu, nie będziesz wiedział, gdzie idziesz. Ostatnią taką rzeczą, trzecią, jest to, co mój mentor e, kiedyś mi dawno powiedział i e, czego się zawsze trzymam. E, to być blisko ognia. Co to znaczy? Jeżeli chcesz osiągnąć coś w biznesie, czy chcesz osiągnąć coś w nieruchomościach, w inwestowaniu, to musisz być ciągle blisko ognia, czyli tego, em, gdzie są osoby, które to robią. E, bardzo ciężko będzie Ci e, z zaciszu Twojego e, domowego ogniska, z sypialni e, po prostu e, <laughs> stać i być mot- zmotywowanym codziennie, kiedy musisz iść do pracy, kiedy dzieci wstają o szóstej rano, kiedy cały dzień jest wypełniony różnego rodzaju obowiązkami. Ale kiedy jesteś blisko tych osób, które robią to, co Ty chcesz osiągnąć, to nabierasz takiej energii, nabierasz takiego, takiego pozytywnego jakiegoś nastawienia, że też może mi się udać, że im się udało, to mi się też uda, że jeżeli oni robią jakieś, e, nie wiem, listy wysyłają do, do vendorów, to może ja też spróbuję i dzięki temu krok po kroku, małymi krokami osiągniesz swój cel. Dlatego w tym czasie, kiedy e, jest Jest tak ciężko na zewnątrz, kiedy, e, kiedy bardzo łatwo się jest zdemotywować do tego, żeby cokolwiek robić, gdzie e, można popaść w taką trochę mini depresję e, tego, co się dzieje na świecie i e, szczególnie właśnie przeglądając Facebooka i oglądając różnego rodzaju filmiki i słuchając różnych osób, e, to warto, warto jest e, zadbać o taką Twoją higienę Twojego umysłu i taką higienę mentalną, ponieważ to od Ciebie zależy, czy osiągniesz swój cel. Od nikogo innego. Od nikogo innego, tylko od Ciebie. A ja wiem, że Tobie się uda. Powodzenia i do zobaczenia na moim kanale. Pozdrawiam.